Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj chcę wam pokazać pewne sekrety easter eggi z najnowszego trzydziestego szóstego odcinka Skibidi Toilet, bo jest coś, co się zapowiada i nowa postać. Słuchajcie, zaraz wam pokażę. Jak widzicie, mamy toalety, mamy teraz te podwójne bronie, to już o, oczywiście cały odcinek opowiadałem mniej więcej, jak to wygląda. Coraz więcej tego typu broni, które będą niszczyć mini Skibidi Toilets, będą pewnie w użyciu. Jak widzicie, twórcy tutaj, twórca niszczy tutaj nam te, te wszystkie, o, te wszystkie mini Skibidi Toilet i one teraz już nie są te reszta głośników opętane. Zresztą zobaczcie, jaki tu jest widok. Ci się tutaj, ten miał jaki widok, popatrzcie, jaką minę, że zdziwił się totalnie. Uciekają teraz przed nimi, jak widzicie. I jest tu taka jeden motyw, który chcę wam pokazać, a jest, możecie prze, mogliście go przeoczyć. Słuchajcie, obejrzyjmy sobie jeszcze raz. Jak sobie zobaczycie teraz, ja to przys-, zastopuję. W tym momencie, zobaczcie, co jest tutaj u góry. Tego tak do końca nie widać, ale to nie jest żaden nowy obiekt tutaj. To nie jest jakby komin czy coś, ale to jest nowa osoba, która się przygląda temu wszystkiemu. Zobaczcie, tak mi się wydaje, że to jest przeciek, że będziemy mieli w ogóle nową postać i prawdopodobnie będzie to T V Man od telewizorów, bo niewątpliwie to wygląda jak telewizor z takim blue screenem. Zaraz wam pokażę mniej więcej, o co mi chodzi. Zobaczcie sobie, ja teraz tutaj powiększam jakby screena z tym zdjęciem. Zobaczcie, niewątpliwie coś tutaj jest na rzeczy. Tu mamy jakąś postać, tu widzę ręce, tu jest tułów i wygląda to nie jak kamera, nie wygląda to jak em, głośnik, wygląda to jak zupełnie jakby to był telewizor albo jakiś komputer, ale wydaje mi się, no chociaż może być to komputer, bo blue screen, taki screen niewątpliwie się kojarzy z komputerem, czasami wyskakują. Czyżby ta nowa postać za tym stała wszystkim? Słuchajcie, nie widać jej jakoś mega dobrze, ale wygląda to na postać, która, nową postać, która się przygląda temu wszystkiemu. Więc naprawdę zapowiada się mega fajnie, bo będziemy mieli nową postać. Jak myślicie, kto to jest? Są spekulacje, że to może być T V Man albo P C Man od komputera P C. No zobaczymy. Niewątpliwie jest coś na rzeczy i wygląda to na zupełnie nową osobę. Jak myślicie? Nową postać i nową nację, jakby cywilizację w tej grze. Dajcie znać, co o tym myślicie.